Państwa bardzo serdecznie. Znajdujemy się na demofarmie porzeczkowej. Tutaj nasza firma zapewnia zapylanie upraw. Jest to nieodzowny element, jeśli chodzi o produkcję owoców deserowych, a ta plantacja porzeczka na rusztowaniu w tym celu jest prowadzona, aby uzyskać jak największe i najdorodniejsze grona. Tutaj jest zapewnione na obszarze około hektara cztery tysiące kokonów, dwa ule w wersji podstawowej i trzy ule w wersji mini. Znajdujemy się przy ulu wersji podstawowej z zakryciem. Tutaj na, na doświadczeniach w trakcie tego sezonu jednoznacznie możemy stwierdzić, że zakrycie jest niezbędnym elementem nieodzownym, jeśli chodzi o produkcję i, i chęć oblatywania przez murarkę upraw. Postara, po, pozwolę sobie otworzyć. To jest tylko takie przykrycie, które zabezpiecza przed wilgocią i przed nadmiernymi promieniowaniem słonecznym wnętrza otworów lęgowych dla pszczół. Widzimy, że zapełnienie jest praktycznie stuprocentowe, natomiast nie do końca o to chodzi, w, w, żeby uzyskiwać jak najwięcej kokonów, jeśli chodzi o uprawy, ale najlepszej jakości plony. Na dzień dzisiejszy możemy się pochwalić, że podczas doświadczeń, gdzie zakładane były inspekty na część sadzonek, aby odizolować sadzonki w trakcie kwitnienia od uprawy, od oblatywania pszczół, ilość owoców w gronie jest do jedenastu procent większa. Jest to bardzo dobre, jeśli chodzi o jakość plonów, ze względu na to, że poprzestrzelane grona tracą swoją wartość handlową, jeśli chodzi o rynek porzeczki deserowej. Ten rok był dosyć trudny, jeśli chodzi o, o maj, jeśli chodzi o pogodę. Było bardzo zimno, więc to oblatywanie też było słabsze. Natomiast pszczoły w naszym odczuciu swoją, swoje zadanie wypełniły w stu procentach. Będziemy się zastanawiać w kolejnych latach, jakie jeszcze doświadczenia możemy tutaj przeprowadzić, jeśli chodzi o zapylanie upraw. Natomiast na dzień dzisiejszy możemy stwierdzić również, że będziemy zwiększać ilość uli na hektarze, jednocześnie zmniejszając ilość kokonów w danym ulu. Chodzi o to, żeby pszczoły w trakcie trudnych warunków pogodowych, a takie były w tym roku, miały jak najbliższe odległości od kwiatu do miejsca, miejsca gnieżdżenia, dzięki czemu te owoce będą jeszcze lepiej zapylone. W trakcie zbiorów będziemy oceniać jeszcze ciężkość gron, bo zapylenie to nie tylko ilość zapylonych kwiatów, ale i ilość pestek w danym owocu, co przekłada się bezpośrednio na, na, na ciężar, jednoznacznie na plon i dochód z danej uprawy.